Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony CzugA, witam was na kanale Gameproject. Dzisiaj bardzo specjalowy odcineczek. A, w sumie to witamy, ponieważ dzisiaj w tym odcinku jest razem ze mną FelQ, właśnie wbiegam tutaj do niego.
Siemanko.
Siemanko, FelQ.
Siemasz?
Słuchajcie, chcielibyśmy wam przedstawić dzisiaj taką bardzo fajną mapkę, która trafiła na warsztat Steamowy, a mianowicie Dust 2 Halloween Edition. Mniej więcej tak ona się chyba nazywa. Bardzo fajnie twórca wykonał tą mapkę, ponieważ ma bardzo dużo akcentów halloweenowych. W ogóle została prawie w całości przerobiona. Co prawda jej tak jakby cały zarys został ten sam, to jest cały czas ten sam Dust 2, rozkład i tak dalej, ale postarał się, bo naprawdę dużo tych akcentów tutaj powrzucał. No i znajdujemy się teraz na bombsite B, jeżeli ktoś nie poznał. Spójrzcie w górę, tutaj mamy jakby taki portal u góry. Nie wiem, czy widać, powinno być widać. Nie wiem, czy można w niego jakoś wskoczyć, raczej chyba nie. On chyba tylko jest takim dodatkiem i bardzo fajnie pokazane są tutaj domki. To nie wiem, z jakiego to klimatu, chyba z rodziny Addamsów, co?
Nie wiem, ale to jest naprawdę fajnie zrobione.
Fajnie, nie? Wszystko jest takie przyciemnione, kurde, ma taki klimat, słuchajcie, po tej stronie jest tu zegar.
Ładnie dopracowane, no.
Jest pełno dyń, nie wiem, czy można jakoś rozwalić.
Masz się karmić traktorem.
Nie, nie. Karni się Ja pierdzielę, traktor wstawili. <laughs> Ja pierdzielę. No tak, no bo to musi taki trochę rolniczy też być akcent. No i zobaczcie te kurki, tylko te kurki z update'em wlazły, no nie?
Uwaga na bombę.
Chyba ostatnim. Tak mi się wydaje, o, bomba nawet jest. <laughs> Bomba w trumnie.
Ale trupiarnia jest najlepiej zrobiona według mnie, jest naprawdę świetna.
Dobra, to idziemy. Felek teraz nas oprowadzi po trupiarni. O kurde, hello, Happy Halloween, Dust 2. Ale naprawdę ma taki klimat mroczny.
Ładnie jest zrobione, fajnie, klimatycznie, no.
Elegancko, tu mamy dwie dynie. Zejdźmy sobie do dolnego. Jest sianko, jest zegar.
Czas się różni. Bo zobacz, tu jest która godzina. A na tym też jest zegar przecież na BS-ie, na B.
Na BS-ie? Czekaj, idziemy zobaczyć. Gdzie jest zegar? A no rzeczywiście. Albo zostało to zrobione specjalnie, albo czas został tak specjalnie zrobiony, żeby jednak te godziny się różniły.
Taka ciekawostka.
Zobacz, tu jakaś biała... A to czasami nie jest... Właśnie ciekawostka. Ty, zobacz, widziałeś? To nie jest biała dama taka? Ta co straszy zawsze w tych domach? To nie jest czasami tutaj? O tu? No tutaj już może nie postraszy. Dobra, idziemy poszukać jakiegoś ducha. Może jakiś duch jest wrzucony tutaj gdzieś na tym. Nie, trupiarnia bardzo fajnie zrobiona. Chodźmy shortem. O, są te kurczaczki z update'u.
Te kury to jest dobre.
No, kury są najlepsze już. O kur...
O, mamy wisielca.
Jest wisielec, słuchajcie, ale to jest zajebiście zrobione, naprawdę, rewelacja. I zobacz, zielona kura na górze, której nie można zabić, to jest duch kury.
To zielona kura.
To jest duch tych wszystkich kur, które zabijacie zawsze na tym.
Tylko fajnie, że ten wisielec nie ma <laughs> liny na szyi. O, to jest dziwne. Może jest przybity gwoździami.
Możliwe. Ale ty rusza się, jak na niego się strzela, zobacz.
Co ty gadasz?
No zobacz.
<laughs> Rusza się wisielec. Ale lina to jakoś tekstury im się chyba po tego. Dobra, nie strzelam, i tak już widać, że wyśrutowany jest. A czekajcie, to nie jest czasami jakiś ten? Jakieś znaczki takie niemieckie czy coś na nim?
Wojskowy jakiś.
Jakiś wojskowy to, no w sumie nie dziwię się, to taki z CT bardziej.
Chyba.
Dobra, chodźmy dalej. Chodźmy w takim razie na shorta może teraz. Przejdźmy się na shorta. Tu też mamy bardzo ładne dynie.
Tym byliśmy na tym, na B, no to byliśmy w trupiarni na B, to chodźmy jeszcze tutaj tylko środek sprawdzimy.
Środek, dobra. Biegnijmy na środek, zobaczymy, jak na środku wygląda.
Tutaj za dużo kolory ścian tylko się pozmieniały i tak naprawdę.
No, tu za dużo nie ma, jest taki banerek.
No i możemy przejść na shorta.
Tutaj troszeczkę.
Wóz jakiś stoi z dyniami i tak dalej. Nie.
O, wóz z dyniami jedynie.
To akurat nic się takiego nie zmieniło.
Dobra, biegnijmy na shorta. No teraz przy takim bieganiu trzeba movement kobry pokazać.
Wow. Wow.
Co? O, kurde, tego nie było. Tutaj w ogóle chyba tej kratki nie było. Czy jest tutaj na shorcie? Bo nie pamiętam, nie zwróciłem uwagi. Ale jest, zobaczcie, gość, jest truposz. Jest truposz, też fajnie to bardzo wygląda.
<laughs> Tu jakiś zegar.
Gdzie ty zegar widzisz? A no jest. A no kurde, ale rewelacja. Ale ktoś musiał się naprawdę napracować nad tą mapą. Naprawdę wygląda mega. Tutaj może za dużo się...
Banery też są całkiem spoko.
Co, banerki? No?
No, fajnie są zrobione.
Dust 2 Edition. Happy Halloween, Dust 2 Edition. Nie, super wygląda. Tutaj wszystko takie poprzyciemniane.
O, tutaj
O, nasze kurki. A tak ogólnie tutaj na tym website a dużo się nie zmieniło, ale zobaczcie, że napis pizza już jest jako pizza. Widziałeś? Bo tak tutaj jest zawsze napisane po tym arabsku, czy po jakimś tam, nie wiem jakim to języku. Ale tu spoko. Co tutaj jest? Da radę coś tutaj zobaczyć? Nie da rady, ale tam też taki ciemność, klimat.
Ale nie ma ciągnika.
Dobra, zobaczmy na longu. O, na longu jest trumna. Da radę ją otworzyć? Nie, nie da rady jej otworzyć. Fajnie, bo jakby jeszcze można było je otwierać i zamykać. Tu jest jeszcze trumna. Fajnie. O, i ktoś nawet na górę dynię wstawił, zobacz. Się ktoś napracował. No co tutaj? A, myślałem, że może tutaj jakiś ołtarzyk będzie czy coś, ale tu banerek jest razem z dwoma tymi wrzucony. Trumna, może to można otworzyć.
Co to za drzwi?
A no? Ich tu nie było na pewno. Wiesz, ktoś powstawiał po prostu tylko chyba tak dla ozdoby. Tu tak samo nie było chyba tych drzwi. Ale jest ławeczka, można sobie przycupnąć, odpocząć.
Ja naprawdę, ktoś musiał się naprawdę dużo napracować nad tą mapą.
No mega wygląda. Tu są wrzucone dynie. No wiadomo, może te dynie by trochę... I samochodu nie ma.
No, nie ma samochodu. Auto w ogóle.
Nie ma samochodu, ale jest kura.
Ale rower stoi. Ale się pierdolę.
No, rower stoi. Rower stoi.
Ale rower był czy nie? Nie było roweru chyba. W sumie nie wiem.
Nie, chyba nie.
Nie wiem, dobra. Chodźmy w takim razie jeszcze przez B, bo wiem, bo ogólnie całej mapy my nie zwiedziliśmy przed tym, my sobie ją tak odpaliliśmy, ale jedną rzecz, której fajnej nie pokazaliśmy, nie przejście na tego, na B. Ja nie wiem, czy ty widziałeś już tą rzecz, którą chcę pokazać. A mianowicie, moi drodzy, jest cmentarz! Jest cmentarz.
Bez kitu.
Jest cmentarz, stary.
Bardzo fajnie.
Jest cmentarz, zajebiście to jest zrobione. I takie nieprzeszkadzające w grze, bo tutaj on sobie tak może stać, tutaj nikt za bardzo nie biega po tym, a da radę za tym się schować? Idź tam gdzieś się schować, ja zobaczę, czy da radę się skitrać. Ty, no i bez kitu, on się skitrać. Tak jakbym przebiegł, to bym cię nie zauważył. Jak bronią nie machasz, to jest git. Ej, ej, ej. No. Ale słuchaj, na przykład można tutaj rozstrzelać w tym miejscu. Ewentualnie. Słuchajcie, chyba wszystkie miejsca pokazaliśmy, co? A, jeszcze przez CT nie przeszliśmy. Zobaczmy, jak przez CT to wygląda.
Tam chyba też się dużo nie zmieniło.
Mówisz? Może oni dostali ołtarzyk jako w Counter-Terrorist. O, tutaj banerek. Jest i to chyba twórca.
A ten traktor fajnie wygląda, jak się wchodzi przez bramę na B.
Co?
Naprawdę. Ten ogień. O.
Nie, fajnie, naprawdę te dodatki.
Wejdź przez bramę i zobacz, jak on tam fajnie się wyróżnia. Od razu się rzuca w oczy, nie?
<laughs> Bez kitu ten czerwony traktorek. Zajebiście wygląda. A idź zerknij na CT, coś tam mamy na CT?
Nie, nic się nie zmieniło.
Tam chyba najmniej. Pewnie baner jest tylko wrzucony jakiś.
Najmniej.
Nie, nawet baneru nie ma, słuchajcie. No tylko jakieś pochodnie są.
Tu jest, tutaj jest.
O, tutaj jest coś dorobione. O, fajnie wygląda. No to spoko, to CT też dostali. Jakieś są widły? Czy jakieś tutaj jest tabliczka? Coś jest napisane na niej? Stops.
Stop.
Spoko. Żebym jeszcze dobrze się angielskim znał. Wiem, że stops to znaczy stop. Albo stops.
To away.
Dobra. Słuchajcie, reasumując tą mapkę, naprawdę jest zajebista, żeby sobie pograć gdzieś na FFA wgrać. Bardzo dużo roboty robią tutaj te wieżyczki, te zegary, tutaj to wszystko. Naprawdę wygląda to super rewelacyjnie. Gdzieś ty mi tu wlazł na głowę. O, i akurat zobacz, pięknie się to zakończyło, moi drodzy. A teraz chcielibyśmy wam pokazać jeszcze jedną mapkę. Na ostatnim live'ie mapkę wysłał jeden z widzów, twórca tej mapki. Zaraz sobie tą mapkę zobaczycie. I jest naprawdę, wydaje mi się, warta uwagi. My za chwilę pojawimy się na tej mapce takim czaskiem. Uwaga, 3, 2, 1, czary mary. Dobra, jesteśmy na mapce, która nazywa się Breakable. Jeżeli dobrze czytam, twórco, jeżeli przeczytałem to źle, wybacz mi, popraw mnie w komentarzu. Stworzył ją Kacper, link będziecie mieli w opisie, bo naprawdę nad mapką też troszeczkę musiał popracować. Tutaj już Felek szaleje, zobaczcie, bardzo dużo rzeczy w tej mapce można rozwalić, co jest fajne. Zobaczcie, wszystko. Wszystkie dechy, które tutaj są, można porozwalać. Jest taka trochę labiryntowa, nie? Można powiedzieć.
No, taka dziwna.
Zobacz, tu w ogóle można rozwalić dechy, przejść sobie jakoś, ciach, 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 ciach. I przychodzisz tędy.
Też naprawdę fajnie tutaj graffiti pododawane. Wygląda naprawdę ciekawie.
Wiesz co, pobawić się dwóch na dwóch czy pięciu na...
O, ty.
Może na pięć to jest za dużo chyba, co?
No tak 2 na 2 to chyba by było spoko. No 5 na 5 mogło być za dużo, chyba że tak dla frajdy, ale 2 na 2 to by było spoko. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie wiem, zgubiłem, widzę cię.
Bo ja tu... Co? Jest... Czekaj, stoję w miejscu. Dobra, chodź, zobacz ten. A w ogóle jaki ty masz strój dziwny?
Co mam?
Ty masz inny strój w ogóle.
Ty też masz.
Ty jesteś w takim garniturze.
Ty jesteś w stroju FBI.
O, no to tak prawie, no to taki twój też podobny. Dobra, chodź tutaj, zobacz, tu jest jakieś przejście, ale nie można chyba przejść. Weź spróbuj podsadzić.
Ale
Czekaj, no, weź spróbuj przeskoczyć. Dobra, to ja przeskoczę. Nie, tu jest zablokowana tekstura, a myślałem, że może da radę tam skoczyć. Ale dobra, spoko, tak wydaje się, że można by było tam skoczyć. Tu można wszystko porozwalać.
Ty te deski się odradzają, czy co?
A co, powstają jeszcze raz? Nie, chyba nie. Zobacz, ja tu rozwaliliśmy na samym początku, to nie. Ale zobaczcie, naprawdę, fajna mapka, żeby pograć 2 na 2, nawet 3 na 3 można powiedzieć też. Taki ala taki malutki iMap. Bardziej rozbudowany iMap bym powiedział. I wygląda naprawdę świetnie. O, tu jest jakiś taki...
Fajnie, taki bałagan, bałagan, ale jest taki z klasą, nie?
Tak, trzeba ogarnąć, ale jakby się trochę pograło, to na pewno by można by było tutaj sobie poszaleć troszeczkę. Naprawdę świetna mapa, słuchajcie. Będziecie ją mogli sobie, jeżeli jej nie znacie, zasubskrybować sobie w kanał. Ja pozdrawiam twórcę, bo naprawdę jest świetna. Obyś więcej takich map tworzył.
Fajnie, fajnie. Fajnie wyszło.
No i żeby wysyłał, nie?
No to jasne, ty, jeżeli będzie serwer, to na pewno ją wykorzystamy, no nie?
Tak.
Bo myślę, że zabawa będzie fajna.
Tak, jeżeli będzie serwer... Dokładnie, a już mamy dwa serwery, tylko będziemy je ustawiać. I słuchajcie, na sam koniec jeszcze do was taka informacja. Jeżeli tworzycie mapy, skiny, wszystko co tam macie, udostępniajcie na grupie CzugAsi Gameproject. Wbijajcie tam na grupę, chwalcie się tym, będziemy je oceniać, komentować. Oczywiście komentarze takiego typu jak, no nie będę przeklinał, ale wiadomo, jak trolle wbijają na przykład na live'a, będą usuwane. Jeżeli ci się nie podoba, to opisz, dlaczego ci się nie podoba i co twórca mógłby poprawić, bo to jest ważny komentarz, a nie, że po prostu zjedziesz go tam i tak naprawdę nic wartościowego po sobie nie zostawisz. Jeżeli ci się...
Skanuj tą blachę.
Którą?
Zobacz, czy skanuję.
Dobra.
Skanuję.
Skanuję. Skanuję. O, widzicie, nawet można poskanować.
Ściana, czekaj.
Ściana, jasne. Skanuję. Stoję prosto, weź stań, no, jeszcze raz. Skanuję, skanuję. Dobra, czyli jest, ściany są też, żeby przeskanować. Zobaczmy tą betonową. Skanuję, ty, wszystko skanuję.
Może nawet lepiej, nie?
Nawet lepiej, no bo jak biegasz, uciekasz, to wiesz, szybsza rozgrywka niż miałbym cię gonić, kurde, a tak przynajmniej jeszcze... Oj, przepraszam, nie chciałem. Przepraszam. Dobra, moi drodzy, to by było tyle z tego odcinku, to taki ala odcinek halloweenowy. Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego odcinka.
Ja pozdrawiam twórcę, bo naprawdę mapa mi się spodobała, naprawdę.
Tak, pozdrawiamy twórcę i oby więcej takich map wysyłajcie. My wam jeszcze raz bardzo dziękujemy. Życzymy spokojnego Halloween, takiego bardzo strasznego. I co, widzimy się w takim razie na live'ach i innych odcinkach. Feluś
Cześć.
i moja skromna osoba. Na razie trzymajcie się. Cześć.